Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Pochwal się swoimi bitwami. Moim oraz Państwa gościem jest dzisiaj kapitan Mashido, który zaprasza Was na pokład niszczyciela rosyjskiego, który nazywa się Kijów. Kapitan zatapia 8 okrętów, robi konkretny damage w wysokości 167 302. No i przede wszystkim kapitan udostępnił tutaj screeny, jak ma zrobionego swojego kapitana oraz tego niszczyciela. Moi drodzy, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Z mojego kanału oczywiście dowiecie się, jakie będą okręty, jakie okręty zawitają do Waszych portów, no i robię powtórki Waszych bitew. Także usiądźcie sobie wygodnie, a ja serdecznie Was zapraszam do oglądania przepięknej bitwy kapitana Mashido na Kijowie. No i pierwsza salwa poszła do Scharnhorsta z Kijowa, zobaczcie. Jedna, tam cztery trafienia i jest, zobaczcie, zatrzymuje się ten kapitan. Zobaczcie, przód, tył, jak on tutaj wszystkich robi w bambuko. <laughs> A muszę wam powiedzieć, że no naprawdę. Zobaczcie, patrzy i się uczcie, faktycznie, jeżeli by płynął do przodu, to zaraz by dostał jakieś tam obrażenia. Tutaj zatrzymał się delikatnie, spokój. No zaparzenie kawusi, ciastuśko do tego i jedziemy dalej. I jest dalej Scharnhorst. Kapitan tutaj znika na tym okręcie, już został wyświecony. Gdzieś tutaj mamy niszczyciela zapewne. Jest i Scharnhorst, Scharnhorst 13 km. No zobaczcie sobie, kapitan wchodzi w kapa, bynajmniej z tego co widzę. Uwaga, uwaga i Monarch będzie próbował tutaj strzelać do Kijowa, czy trafi? Poszła salwa do Scharnhorsta. No troszeczkę tutaj trzeba skorygować oko do strzału. Jest tam trafienie, wszystko spada gdzieś na tył tegoż pancernika.
Zobaczcie, jest tutaj ładne uderzenie, jest i o, mamy jeszcze bliziutko, inny okręt jest i Asashio, który posiada bomby głębinowe przeciwko pancernikom oraz przeciwko lotniskowcom i tutaj Scharnhorst dostaje obrażenia. No i poszły torpedy w dym do Asashio. Teraz trzeba go tutaj jeszcze raz podpalić, dostaje lekkie obrażenia. No i uwaga, trzeba uważać, tutaj jest Aoba, bardzo bliziutko jest Aoba. Jest Aoba, jest Pobiedan, zobaczcie. No i ależ tutaj jest mnóstwo tych okrętów, zobaczcie, i trafienie. Jeszcze gdzieś tu torpedy idą z drugiej strony. Jest Aoba, jest trafiony. I przeciwpancerny, i boom tarara, ładnie dostaje 2,5 tysiąca. Następny 2700. No ten Kijów tutaj zamęczy tą Aobę, 800. Jest trafienie, kto tam dostał? Kijów spalił Scharnhorsta. Brawo, brawo. No i następna salwa. I trach go. Tak jest, zobaczcie. Ależ się tutaj uwziął na tego krążownika japońskiego. Do tego jeszcze Pobieda próbuje tutaj zlikwidować. Mamy tam monarcha. Jest podpalona. No tutaj nie wyszło temu lotniskowcowi i tego się trzymajmy. Bardzo dobrze. No i jest salwa do Aoby. Jest podpalony, jest spalony, jest drugi frag. No i torpedy. Kapitan myślę, że tutaj wykręci do torpedy, nie ma żadnego problemu, ale jest, słuchajcie, lotniskowiec. Jest lotniskowiec. To jest wisienka na torcie każdego oczywiście meczu. Zobaczcie, i tutaj już będzie obijany. Jest jeszcze Monarch, 14, 11 km 400 metrów. Nie trafia, zobaczcie. Nie trafia w ten okręt. I teraz w tym momencie lotniskowiec zadaje potężne obrażenia dla Kijowa. Kijów ma jeszcze 3 naprawki, ani jeden nie wykorzystał. Mamy Pobiedę niespełna 8 km. Kapitan decyduje się zlikwidować tego pancernika. Salwa za salwą, salwa za salwą. No i teraz trzeba uważać, zobaczcie, i kapitan w tym momencie się zatrzymał, zobaczcie. Tak jest, jak on go tutaj zrobił w bambuko. Podczas dodania strzału zatrzymuje się, bo dobrze o tym wiedział, że Monarch będzie strzelał przed tym niszczycielem i poszła tutaj salwa. Bardzo ładnie tutaj kapitan pogrywa. Można naprawdę się dużo od niego nauczyć. I jeszcze jest Pabieda. Bij tą Pabiedę. Niech ta Pabieda w końcu zejdzie na dno, bo przecież ona tutaj jest tak upierdliwa jak urząd skarbowy. Salwa za salwą. Podpal to. Ależ teraz dostał znowu obrażenia. I następna salwa. U, tak jakieś torpedy gdzieś, tak to z lotniskowca. No i cały czas obeki, cały czas obeki. I jest podpalona Pabieda. Zobaczcie, ależ on tutaj walczy. Jak on tutaj walczy. Tak jest, jest. Tutaj Pabieda obijana. Jeszcze uwaga na tego monarcha. Ten monarch zapewne chce tutaj oddać strzał. I hamulec, zobaczcie. Technika walki. No i teraz rura do przodu i znowu podpalony. Chyba spali tą Pabiedę. Zobaczcie, salwa jedna, druga. No i teraz dawaj go tutaj do młyna, do młyna. Pięknie to zagrywa. Pięknie to zagrywa. Jest rzut skaczących żabek. No i ani jedna nie trafia. Kapitan Drift, Tokio Drift, jeden drift po drugim. Zobacz, jak on sobie spokojnie tutaj płynie. Niczym się tutaj nie przejmuje, zobaczcie. A nie noga na gaz i naprzód jeszcze raz. I dawać go tutaj z pocisków przeciwpancernych. Likwidujemy tą Pabiedę. I wchodzi tam, no bardzo mało. 400, no tak jakby już faktycznie rzucał kamieniami w ścianę. Ja myślę, że tutaj kapitan będzie próbował tego pancernika zlikwidować. Podpłynie i zrobi jednak mu tutaj kuku. No chyba lepiej podpalać. Tak jest, tak jest. Zobaczcie, większe obrażenia, możliwość podpalenia będzie jeszcze większa. Torpedy naszykowane już na pancernika. Pancernik, patrząc na minimapę, jest tutaj za górą, czeka chyba na Kijowa. Kijów zatrzymuje się. Zobaczcie, i zrobił głęboko również lotniskowca. Zatrzymał się, on zrzucił te bomby skaczące i nie trafił, nie trafił, przez to, że kapitan się zatrzymał. No nieprawdopodobne, co on tutaj wyrabia. No i teraz słuchajcie, pancernik będzie wypływał. Po co? Na co ja się pytam? Komu to potrzebne w tym momencie? Tak jest, zobaczcie. I jeszcze pinguje go tutaj. I teraz, patrzcie, i znowu zrobił bambuko lotniskowca. Znowu to odkręcił. Patrzcie się, co się wyrabia. Jest główna ofensywa, jest podpalenie. Monarch jeszcze jest za tą górą. On chyba się zatrzymał i zobaczcie, co on robi z tym lotniskowcem. Przód, tył, przód, tył. I lotniskowiec nie wie, co ma tutaj oczywiście zrobić. No i jest tam trafiony, jest trafiony, zatopiony, jest dublecik załatwiony. Pięknie, wspaniale. Tak jest, jest tutaj piękne trafienie. <laughs> Jeszcze mamy Asashio, jest i Asashio, jedziemy z tym Asashio.
I Benz, jest Asashio. Słuchajcie, Asashio ma tutaj długie przeładowanie dział, ale jak palnie, to klękacie narody. No i on będzie stawiał chyba się w dymie. No i teraz dziobem do niego, żeby dostać jak najmniejsze obrażenia. Jeszcze Nagato próbuje zlikwidować Kijowa. No tutaj już jest na ogryzku kapitan na Kijowie. Naprawka za 3 sekundy, za 2 sekundy, no i dostał tutaj konkretną działkę. Znika, znika. No i teraz czekamy, co się będzie działo. I jest i on, zobaczcie, jest salwa. Benzi go nie ma. Ależ to pociągnął, Kraken uwolniony. No, nie powiem nic, ale też cicho nie będę, zobaczcie. Asashio tam, zobaczcie na czacie, co wypisuje. No i korzysta kolega z dymu od Asashio. Zostaje mu tutaj 35 sekund i będzie mógł oczywiście zlikwidować te Nagato. <laughs> Jest Nagato podpalony. Tak jest, zobaczcie. No i teraz przyszedł czas, aby zlikwidować podwodniaka. Jest podwodniak. 6 km 800 metrów. Ten krzyżyk pokazuje, że trafienie cel jest niemożliwe. On jest tutaj na głębokości 35 metrów. Wynurza się. 32. Kapitan czeka, aby on tutaj się wynurzył. Popłynie jemu naprzeciw. I za chwilę chyba jego zobaczymy, jeżeli tylko pokaże się na powierzchni oceanu. Powoli, powoli, powoli. I głębinówki idą w ruch. O, zobaczcie, to co mówiłem, głębinóweczki, jest zatopienie, krakeniczek uwolniony. Jest i Kansas na celowniku. Jest i salwa do niego. Kijów wyświecony, nie ma już więcej naprawki. Pozostało tutaj 2708 HP i jest podpalenie. Tak jest. I będzie chyba Kansas również utopiony.
Patrzcie, co on tutaj wyprawia. Aby jego teraz podpalić, Kansas się spali. On tam miał podpalenie, on się ugasił i jest i podwodniak. No i chyba koniec. To już będzie po tym okręcie. Czyżby to ostatnia salwa? No i jest zatopiony. Jeszcze pozostaje łódź podwodna, niszczyciel i Cleveland. Cleveland, moi drodzy, gdzieś to też się schował. Nie wiem, czy niszczyciel jeszcze tu w środkowym kapie jest, ale kapitan już zatopił 7 okrętów. <laughs> Miejmy nadzieję, że to już będzie koniec. Nie, i chyba nie. Jeszcze, zobaczcie, pokazuje się tutaj podwodniak. <laughs> Festiwal. Jest trafiony. Tak jest, zobaczcie. Oszalał. <laughs> Brawo. No i jeszcze jest Cleveland. Jeszcze Clevelanda zdejmie. Zobaczcie. Po co ta cała drużyna była? Zobaczcie.
Try to kick you while you're down.